Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Oczywiście z lasu. Wzięłam dzisiaj ze sobą taki ekwipunek i mówię, przejdę się na spacer, pozbieram co nieco w lesie. No i słuchajcie, powiem Wam tak. Miłe zaskoczenie, bo nie spodziewałam się, że dzisiaj znajdę grzybki. Nie wzięłam nożyka z samochodu, a to już dwa okazy. Ech. Jest i trzeci. No miłe zaskoczenie. Hmm. Mam małą siateczkę, więc włożę te grzybki do siateczki. A co będzie później? Zobaczymy. Na razie się przejdę. Hmm. Ja już myślałam, że grzybków nie znajdę. A jednak super. <laughs> W tym lesie jestem pierwszy raz w tym roku. Powiedziałam Wam, że jestem pierwszy raz w tym roku w tym lesie na grzybach, bo to jest las, gdzie bardzo dużo ludzi przychodzi w sezonie grzybowym, a ja lubię ciszę i spokój i uciekam do takich lasów, gdzie tych ludzi jest mniej. Śmieci nie ma. Póki co nic nie znalazłam, ale no spójrzcie. Podgrzybek. Przemarznięty, ale jest. Hmm. Idę w tamtą stronę. Zobaczymy, co ja tam znajdę. Ale jest póki co czysto. No i patrzcie, jest i kolejny podgrzybek. Niesamowite. Hm. Fajnie. Fajnie, że jeszcze można spotkać grzybki.
Super. Tu mam taką siateczkę. Nie wzięłam, tak jak Wam mówiłam, tego nożyka. A, zajmę się tymi grzybami w domu. A tu już coś znalazłam. Oczywiście. W domu, w ciepełku je przybiorę, te grzybki, które dzisiaj znajduję. Ale to już na pewno są jedne z ostatnich okazów w tym roku. W miarę jest czysto, naprawdę jest czysto. Cieszę się. No i patrzcie, są jeszcze dwa kolejne okazy. Hmm. Tu jest jeden. Już też taki przemarznięty, ale do suszenia może być. A tu drugi. Hmm. No powiem Wam, miła, miła niespodzianka. Na takiej górce jestem. Cisza, spokój. Miło się spaceruje. Ten cały las, który Wam pokazuję, po którym dzisiaj spaceruję, jest bardzo duży, bardzo rozległy. I sprzątanie tego lasu zajęło mi dwa lata. Przychodziłam tutaj sporadycznie, ale przemierzałam go wzdłuż i wszerz. I powiem Wam, jest naprawdę czysto. Mimo zakończonego sezonu grzybowego znalazłam do tej pory tylko jedną butelkę plastikową. Nic więcej. Hmm. A spodziewałam się większej, zdecydowanie większej ilości tutaj pozostałości po sezonie. Ale bardzo miło. Hmm. Fajnie. Idę teraz, przejdę się w drugą część lasu. Mam nadzieję, że tam też będzie czysto, ale zobaczymy.
Trafiłam na swoje pierwsze w tym roku opieńki. Zobaczcie, jakie słodkie. Tu są dwie, tu jest jedna. Gdzieś tu widziałam jeszcze. Proszę bardzo. Pierwsze w tym roku. Hmm. W sumie mam takie swoje miejsce w lesie, gdzie rosną, więc może jutro się tam przejdę. Zobaczymy, czy będą. Ale pierwsze okazy są. Super. Hmm. Fajnie. Wróciłam się do auta, bo znalazłam kolejne opieńki. Zostawiłam co nieco z torby znalezione i zobaczcie, jakie piękne. Wzięłam koszyczek, na szybkości przebrałam tamte grzybki. O, zobaczcie, spójrzcie, tu są kolejne młodziutkie. Przebrałam tamte podgrzybki. Mam opieńki, mam nożyk, więc super. Nazbieramy tych opieniek, to chociaż jeden słoiczek w tym roku zrobię. Super. Torba pusta, można dalej coś, jak się znajdzie, zabrać. No ale się cieszę, bo w tym roku to są moje pierwsze opieńki, to takie młodziutkie. Super. A nie jak ja mam je zrywać. Musiałam wrócić się po nożyk. Także zabieram. Bardzo się cieszę. A tutaj spójrzcie na to, ile ich jest opieniek. No patrzcie. Tu i tu. No spójrzcie. Takie maluszki pozabieram. No patrzcie, ale mi się miejscówka trafiła. Super. No po prostu super. I takie maluchy. Hm. No proszę. Śliczne. No to już słoiczek będzie. Super. Przeszłam na drugą stronę tej powalonej brzozy. Spójrzcie. Tu wszędzie są opieńki. Takie maluszki sobie rosną. Na brzozie. No patrzcie. Tu jest ich dużo, ktoś już pozrywał. Tu też jest ich sporo. I spójrzcie, ile ich tu jest. No takie piękne. I tu są kolejne.
No patrzcie. Ale ślicznie to wygląda. Tak się prezentuje mój koszyk. Zobaczcie, co jeszcze znalazłam. E, już Wam pokazuję. Kureczkę. Jedną, jedyną. Zielonki znalazłam. U mnie tak się nazywają. Czy też gąski. Tu jeszcze mam podgrzybka. I spójrzcie na to. No proszę. Jest jeszcze jeden podgrzybek. Hm. No fajnie, fajnie. Powiem Wam, że jestem bardzo mile dzisiaj zaskoczona. Tych opieniek było troszkę, jak widać. Chyba będzie nawet więcej niż jeden słoiczek. Może już nawet ze trzy. Torba niestety też mi się zapełnia. Ale powiem Wam, że wybrałam się dzisiaj na ten spacer z myślą, że przy okazji spacerowania coś pozbieram, posprzątam. Ale ten kosz to jest miłe zaskoczenie. Dobrze, że ja go jeszcze nie wyniosłam do piwnicy na kolejny sezon, tylko miałam w aucie. Na moje szczęście. No i są opieńki. Super, super. I ta kureczka. Super. Uciekam już do domu z tego pięknego lasu. No śliczne są grzyby. Przepiękne. Bardzo miło. Ech, a z gorszych rzeczy, no trochę się pozbierało. Szkło. Spójrzcie na te ostre krawędzie. Czy to zwierzyna, czy człowiek, który wejdzie w coś takiego. Tak samo jak tu, tak samo jak tu i tu. Już posegregowałam. Tu jakaś stara porcelana rozbita, bo to idzie osobno. Nie do szkła. A tu plastiki.
No i do odzysku butelki zwrotne, puszki, tam jakiś złomik. No niestety, ile by się nie chodziło po lesie, to zawsze się znajdzie coś. Hmm. Ale te grzybki mnie bardzo cieszą. Pójdę niebawem, może jutro, może pojutrze do lasu na takie swoje miejsce, gdzie rosną właśnie te opieńki, jak Wam wspominałam. Zobaczymy, może będą, a jak nie, to i tak coś się z lasu wyniesie. Jakby nie było. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia oczywiście niebawem z lasu. Pa, pa.